Dzień dobry Państwu, nazywam się Daniel Robak, reprezentuję firmę BISAF, firma BISAF z Wrocławia, polski producent masek ochronnych w standardzie FP2 i FFP3, czyli masek rzeczywiście działających również, filtrujących poziom koronawirusa. To co istotne, jesteśmy w pełni producentem polskim, certyfikowanym w Polsce. Maski zarejestrowane są jako wyrób medyczny i ze względu na sytuację, gdzie ostatnie 2 lata byliśmy przyzwyczajeni do noszenia masek, te maski na pewno są dużo korzystniejsze, dużo łatwiej się w nich oddycha. Są to maski też, które rzeczywiście nas chronią, używane bardzo często w standardzie FP3 na oddziałach zakaźnych, oddziałach covidowych. A jak Państwo wiedzą, standard FFP2, czyli 95% filtracji, zalecany jest dla nas wszystkich, czyli do takiego codziennego chodzenia. W tym momencie pan minister znosi od 28 marca obowiązek noszenia masek w pomieszczeniach zamkniętych w sklepach, natomiast ten obowiązek nadal pozostaje w przychodniach, w szpitalach, czyli w szeroko rozumianej branży medycznej. I tutaj zachęcam Państwa do wyboru właściwych masek, masek, które rzeczywiście nas chronią przed koronawirusem i przed innymi drobnoustrojami, masek, które działają, a przede wszystkim zachęcam Państwa do korzystania z produktu pełni polskiego. Tak jak wcześniej wspomniałem, można wejść na stronę www.bisaf.pl, dowiedzieć się więcej o tych maskach, dowiedzieć się, gdzie produkujemy, bo produkujemy w Świebodzicach pod Świdnicą, natomiast we Wrocławiu mamy siedzibę jako firma BISAF. Szanowni Państwo, chciałem zwrócić uwagę na to, że na rynku dostępne są 3 rodzaje masek. Maskę medyczną, czyli taką podstawową, która nie chroni nas na poziomie koronawirusa czy innych drobnoustrojów, bardziej przed tylko, żebyśmy na kogoś po prostu jak kichamy, żeby to zabezpieczyło nas albo osobę drugą. Natomiast takim standardem jest maska FFP2 i tutaj zwrócę Państwu uwagę, że każda maska, która ma certyfikat FFP2, powinna mieć wydrukowane ten normę, jaką spełnia FFP2. Przypomnę, że maska FFP2 to poziom filtracji 95%. Ta półmaska filtruje zarówno powietrze wdychane, jak i wydychane, czyli jeżeli jej używamy, chronimy zarówno siebie, jak i osobę obok nas stojącą, czy pacjenta, lekarz bądź personel medyczny, który używa. Po drugie, maska powinna mieć też, jeżeli chodzi o rynek europejski, Unii Europejskiej i Europy, powinna mieć też wydrukowany i wyraźnie widoczny certyfikat CE, podany z numerem. I na masce, jeżeli to jest też maska z legalnego źródła certyfikowana, powinna też być firma, która tą maskę wyprodukowała.
I również w środku powinniśmy mieć datę produkcji. I te wszystkie rzeczy mogą nam sugerować, że ta maska pochodzi z legalnego źródła, spełnia normy, o których mówimy, i jest to maska, która nas rzeczywiście będzie chroniła. To, co jeszcze mogę powiedzieć o maskach BISAF, to wszystkie maski BISAF są przyjazne dla osób noszących okulary, dlatego że każda z nich od razu ma uszczelkę, dzięki czemu po założeniu na twarz powietrze nie ucieka do góry, nie parują nam okulary. Tak jak Państwo widzą, ja jestem właśnie w masce FFP2. Rozmawiam, mówię, okulary mi nie parują. Poza tym jest to maska, którą można i powinno się nosić, jest certyfikowana z zapinką, czyli zapinamy z tyłu głowy, nie ma ucisku na uszy, nie ma tak zwanych odstających uszu przy nawet długotrwałym noszeniu, a poza tym doszczelniając tą maskę zapinką z tyłu lepiej się chronimy, bo nie ma tak zwanych przecieków z boku. No i przede wszystkim to, co istotne, w tej masce dobrze się oddycha, ponieważ jest to maska, która zawiera filtr blanc, dzięki czemu filtracja odbywa się dwutorowo. Jest to maska, w której komfortowo możemy spędzić pełne 8 godzin pracy, dlatego że jest certyfikowana na 8 godzin pełnych pracy.